Witam Was, kochani, serdecznie na kolejnej jodze, jodze miłości, jodze zatrzymania, poświęcenia chwili dla siebie. Usiądź teraz wygodnie i przełóż swoje dłonie w okolicy serca. Zamknij oczy, wyprostuj plecy i weź głęboki oddech. Wdech przez nos, wydech przez nos. Skoncentruj się chwilę na sobie. Przenieś uwagę do wewnątrz. Zobacz, jak się czujesz, czy są jakieś napięcia w Twoim ciele. Daj chwilę sobie. Zacznij od siebie. Głęboko oddychaj. Pozwól na to, co przychodzi. Po prostu bądź w tym, oddychaj i wypuszczaj. Na kolejnym wdechu zabierz ręce wysoko do góry. Złącz dłonie razem, a następnie jedną dłoń przełóż obok siebie, a drugą rękę zabierz do góry. Wygięcie w jedną stronę. Unieś klatkę piersiową, zrelaksuj ramiona. Wdech, znowu dwie ręce do góry, rozciągnij się i wydech na drugą stronę. Możesz ułożyć również łokieć na podłodze. I zrobimy to samo, ale łukiem, zataczając dłoń na dół i podnosząc drugą rękę do góry. I tak kilka razy łukiem do dołu, obniż klatkę piersiową i unieś do góry razem z drugą ręką. I wdech. I wydech w górę. I wdech. I wydech. Za każdym razem możesz pogłębić ten ruch. Wyprostuj rękę. Jeszcze kilka razy, powoli, nigdzie się nie spiesz, ze świadomością swojego ciała i z oddechem. Zabierz jeszcze raz dwie ręce do góry, złącz palce razem, dłonie do góry, rozciągnij się i na wydechu ręce wracają na dół. Przenieś się teraz powoli do pozycji stołu.
Do pozycji kota i krowy 3 powtórzenia. Wygnij lędźwie, spójrz w górę na wdechu, a na wydechu zaokrąglij plecy, brzuch wciągnij do środka, głowa w dół. I wdech, i wydech. Zrelaksuj swoje stopy. Powolne ruchy. Obudź swój kręgosłup. I na kolejnym wdechu powróć do pozycji stołu z wyprostowanymi plecami i podnieś prawą rękę do góry. Zabierz ją jeszcze wyżej, na dół, pogłębiając biodra do dołu i przenieś rękę znowu do przodu. 5 powtórzeń. W górę, do tyłu, biodra w dół i przenieś do przodu, wróć do pozycji stołu. Jeszcze 3 powtórzenia. Duże kółka ręką. Brzuch jest cały czas wciągnięty i postaraj się trzymać plecy wyprostowane. Unieś teraz również lewą nogę do góry. Wytrzymaj w tej pozycji, przenieś prawą dłoń tylko na serce, unieś lewą nogę do góry. Spójrz w górę, wygnij lędźwie, zatrzymaj się na sercu i powróć do pozycji stołu. Druga strona. Lewa ręka w górę, zatocz duże kółko, obniż biodra na pięty i powróć do pozycji stołu. Również 5 powtórzeń, 5 dużych kółek. Poczuj pracę swojego ramienia. Wciągnij brzuch i głęboko oddychaj. Wdech przy jednym ruchu, wydech przy kolejnym. Nigdzie się nie spiesz. Unieś teraz prawą nogę do góry, przenieś lewą dłoń na serce. Głęboki wdech i pełny wydech. I przenieś się do pozycji stołu. Stań teraz na swoich kolanach. Zabierz ręce do góry. Złącz dłonie razem. Unieś klatkę piersiową, otwórz swoje serce. A następnie przenieś swoje dłonie na plecy, na lędźwie. Palce u stóp na podłodze, pięty są w górze i zacznij wypychać biodra do przodu, unosząc klatkę piersiową do góry. Złap się za prawą piętę, lewa ręka do góry. I znowu łukiem, zataczając koło, obniż rękę i biodra i powróć, wypychając biodra znowu do przodu, prawa ręka do góry.
Kolejny łuk, zataczamy koło, prawa ręka na prawą piętę, lewa ręka w górę, wypchnij biodra i jeszcze kilka powtórzeń. Znowu każdy ruch to jeden wdech lub wydech. Za każdym razem postaraj się wypchnąć biodra nieco bardziej do przodu. Możesz przenieść się teraz do pozycji wielbłąda, pełnej pozycji, obie dłonie na piętach, głowa opuszczona, klatka uniesiona w górę. Przenieś teraz dłonie na swoje plecy i wróć do pozycji stołu. Zrób koci grzbiet, zaokrąglając plecy i kołysząc biodra do tyłu i do przodu. Zrób kilka takich powtórzeń w kocim grzbiecie. I wdech, i wydech. Podkręć teraz palce u stóp, unieś biodra w górę do pozycji psa z głową w górze. Wytrzymaj chwilę, opuść głowę do dołu, rozciągnij całe plecy, wciągnij brzuch. Na kolejnym wdechu przenieś prawą stopę między dłonie, ugnij prawe kolano, a lewe kolano ustaw wygodnie na macie. Znowu wypnij biodra w przód i do dołu i zabierz ręce w górę. Biodra opadają do dołu, ty wyciągasz się w górę, unosząc serce. Przenieś teraz swoje dłonie w okolicy mostka i skręcimy się w jedną stronę. Lewy łokieć na prawe kolano. Przyciśnij dłonie do siebie w okolicy mostka. Jeśli jest to dostępne dla ciebie, zabierz teraz lewe kolano do góry, prostując lewą nogę, pchając piętę do tyłu. Cały czas się skręcaj i oddychaj. Jeszcze jeden wdech. I na wydechu przenieś dłonie na matę. Pozycja deski i chaturanga. Łokcie blisko siebie. Wdech, pozycja psa z głową w górze. I wydech do pozycji psa z głową w dół. Jeden głęboki oddech. Na kolejnym wdechu przenieś tym razem lewą stopę między dłonie. Ugnij lewe kolano, prawe kolano natomiast ustaw na macie. Zabierz ręce w górę, możesz wygiąć lędźwie, biodra opuść do dołu. Trzymaj lewe kolano nad lewą kostką.
Na wydechu dłonie złóż w okolicy serca i skręć się w drugą stronę, ustawiając prawy łokieć na lewym kolanie. Dłonie do siebie. Opuść biodra do dołu. I jeśli możesz, unieś prawe kolano do góry, prostując prawą nogę. Weź jeszcze jeden głęboki wdech. I na wydechu przenieś dłonie na macie, przenieś się z powrotem do pozycji deski i obniż do chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze. Wydech do pozycji psa z głową w dół. Rozciągnij plecy, wyprostuj nogi i na kolejnym wdechu na palcach powoli, krokami przenieś się do stania. Ugnij kolana, głowa do dołu i zroluj kręgosłup do pozycji stojącej. Zabierz ręce do góry, rozciągnij się i wydech, dłonie do serca. Zrób teraz duży krok prawą nogą do tyłu. Ugnij lewe kolano, biodra do przodu, prawa pięta jest na macie, skręć palce nieco do zewnątrz, dłonie do góry. Ramiona w dół, wyciągnij plecy. Następnie złącz dłonie razem za plecami i przenieśmy się do pozycji pokornego wojownika, obniżając nieco klatkę piersiową w stronę lewego kolana. Plecy są cały czas proste, wydłużone, ręce za sobą. Jeśli chcesz, możesz też pogłębić tą pozycję, opuszczając jeszcze niżej i klatkę piersiową, i głowę do dołu, zabierając ręce ze sobą. Wdech, zabierz jeszcze raz ręce do góry do pozycji wojownika 1, znajdź swój balans i powoli przenieś się do stania. Druga strona. Duży krok do tyłu lewą nogą, prawe kolano ugięte, biodra w jednej linii, wojownik 1. Silna pozycja, złącz dłonie za sobą, za plecami, unieś klatkę piersiową i na wydechu pokorny wojownik, przenieś serce do kolana. Wydłuż plecy, wciągnij brzuch. Jeśli chcesz, możesz pozostać tutaj lub pogłębić pozycję, opuszczając klatkę i głowę do dołu. Ręce zabierz ze sobą tak daleko, jak tylko możesz.
Wdech, powróć do wojownika 1. I wydech do stania. Przenieś teraz powoli swoje dłonie na lędźwie i zacznij wypychać ponownie biodra do przodu. Unieś klatkę piersiową do góry, wygięcie do tyłu. Możesz opuścić również głowę, ugiąć lekko kolana. I powoli powróć do stania. Wdech, zabierz ręce do góry. I stań teraz na palcach, zabierając pięty wysoko do góry. Zacznij uginać kolana i przeniesiemy się bardzo powoli do przysiadu. Postaraj się nie ruszać piętami. Usiądź w końcu na nich. Przenieś dłonie na serce. Złap tu oddech. Następnie przenieś ręce do przodu i usiądź na macie. Przyciągnij kolana do siebie, przytul się z całego serca. Wyprostuj teraz lewą nogę, ugnij prawe kolano i przenieś prawą stopę za lewe kolano. Przyciągnij do siebie prawe kolano, skręć się w jedną stronę, ustawiając prawą dłoń na sercu. Możesz zamknąć oczy tak, żeby łatwiej było Ci skoncentrować się na sobie. Opuść ramiona, rozluźnij szczękę i sprawdź, jak się czujesz teraz. Powoli zabierz teraz prawą nogę do góry, wyprostuj ją, przyciągnij do siebie i opuść powoli na podłogę. Zamiana strony. Prawa noga prosta, lewe kolano ugięte, przenieś stopę na zewnątrz. Skręć się w drugą stronę, przytulając do siebie lewe kolano. Lewa dłoń na serce. Kilka oddechów. Wydłuż plecy. Wyprostuj teraz lewą nogę, przyciągnij ją do siebie i opuść nogę na matę. Ugnij teraz kolana, przesuń się nieco na początek swojej maty i powoli zroluj plecy do pozycji leżącej. Zabierz obie nogi teraz wysoko do góry, ściągnij palce u stóp, a ręce zabierz za głowę. Wytrzymaj chwilę w tej pozycji. Zamknij oczy. Postaraj się, aby Twoje lędźwie były oparte o matę, także wciągnij mocno brzuch.
Nie jest to pozycja za bardzo relaksacyjna, wciąż pracujesz silnie, zarówno nogami, plecami, brzuchem, ale postaraj się zrelaksować ramiona. Jeszcze chwilę wytrzymaj. I powoli zacznij uginać kolana, stopy oprzyj o matę, rozstaw je szeroko i zacznij teraz skręty kolanami i w jedną, i w drugą stronę. Cały czas ręce są nad głową, swobodnie łokcie oparte. Wdech w jedną stronę, wydech w drugą stronę. Jest to czas, żeby wydłużyć jeszcze bardziej swój oddech. Możesz zamknąć oczy. Przenieś teraz spody stóp razem, a swoje dłonie z powrotem ustaw na sercu. Weź 5 głębokich oddechów, pozwalając swojemu ciału jeszcze bardziej się zrelaksować. Pozwól kolanom opaść do boków. Ramiona i biodra odpoczywają. Wydłuż oddech. I kiedy będziesz gotów, przekręć się powoli na jedną stronę i powoli wstań, usiądź i weźmy jeszcze 3 głębokie oddechy. Wdech, zabierz ręce do góry, złącz dłonie razem. Wydech, opuść je przed klatką piersiową. I wdech w górę, wydech w dół. I jeszcze raz wdech i wydech. Dziękuję Wam serdecznie za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujecie się blisko siebie teraz, zrelaksowani, gotowi do dnia. Ściskam gorąco. Namaste.